Dziękujemy za szerokość Twej wolności, za swobodę wybierania, za rozliczne możliwości bycia dobrym i kochania, za to, co o życiu wiemy, za to wszystko Tobie, Ojcze, dziękujemy. Za impulsy z wysokości Twej energii, co w nas drzemie, za moc naszych możliwości, by przemieniać całą ziemię, coś wykrzywić, coś sprostować. Za to wszystko ciągle chcemy Ci dziękować. Za głębokość przebywania w świecie naszej ułomności, za niezmienną chęć dawania tylko dobra i radości w czasie zdrowia i w chorobie. Nieustannie dziękujemy, Ojcze, Tobie. I za długość czasu szczelin w poznawaniu Twej wieczności, za cierpliwość byśmy chcieli w naszej ograniczoności przyjąć to, co jest bez miary. Tą modlitwą dziękujemy za Twe dary, za szerokość, za wysokość, za głębokość i za długość. Dziękujemy.